Siema widzowie, witam w Maslogu już części jedenastej. Jest godzina piąta trzydzieści sześć. I co jeszcze? Nie wiem w sumie, czy coś chciałem jeszcze dodać. Idziemy się zważyć i tradycyjnie raporcik. Jak co dwa tygodnie. Znaczy jak co tydzień, ale co dwa tygodnie nagrywam vloga. Także już nie przedłużając, idziemy się ważyć. I nakarmić jeszcze te oto łachudry. Biszkopt Nymeria. Dobra, na budziku siedemdziesiąt trzy przecinek dziesięć. Nie wiem, nie wiem czemu tak waga poszła do góry. Skoro trener ostatnio mi obciął kalorie i wczoraj jeszcze waga była, pokazywała siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa czterdzieści pięć chyba? No, także duży skok wagi. No ale okej, tak miało być. Eee, co jeszcze do powiedzenia? A że mój pokój zamienił się w świąteczny. Tu mamy poduszki świąteczne, nie wiem jak to się nazywa. Tutaj taki dywanik. Tu mam choinkę, ale to wam pokażę jak wszystko zapalę. Tu jeszcze lampki. Tu lampki, tu czapka. Tu czapka, tu lampki też. Na drzwiach jest taka wstęga. Tutaj jakieś akcesoria. Ta gwiazda. I w sumie to by było na tyle. E, ale to pokażę wam po, po maturach. Bo dzisiaj matury z matmy. I, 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 i no, pokażę wam po, po prostu jak wszystko zapalę, bo teraz mi się nie chce zapalać, żeby później zgasić, jak idę do szkoły. Teraz tam idziemy pozować i robić zdjęcia do raportu, także widzimy się zaraz. Te majty zaczynają na mnie się robić małe. To dobry znak, będzie niedługo trzeba kupić nowe. Może sobie na święta sprawię jakieś różowe albo czerwone. Nie żartuję, raczej czarne. Dobra, lecimy pozować, bo już mi odpierdala.
Jestem po pozowaniu i muszę wam przyznać, że podoba mi się. Podobają mi się te zdjęcia, naprawdę jest nieźle. Wydawało mi się, że bardziej jestem podlany, ale kurde, fajnie, zaczyna się fajny proces. Mm, co teraz? Teraz wysyłam ten raport i widzimy się przy śniadanku. Dobra widzowie, miałem wam dograć posiłek, nie? Ale w sensie śniadanie. No ale nie dograłem, bo ja robię tak, że robię na przykład, nie na przykład, tylko robię po prostu szejka, wypijam go od razu, robię jajka, zjem je, zjadam je od razu z patelni, e, dlatego nie miałem czasu ich przynieść tutaj i nagrywać o tym. Ale w skrócie w tym posiłku znajdowało się e, dwa całe jajka, shake z trzydziestu gramów W P I, pięćdziesięciu gramów płatków owsianych, sześćdziesięciu gramów płatków ryżowych, dziesięć gramów węglowodanów z banana i dwudziestu gramów masła orzechowego. Tak wyglądał pierwszy posiłek. A tutaj mi się podgrzewały posiłki. E, już wam mówię, co się tam znajduje w nich. sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, e, sto trzydzieści gramów ryżu basmati, sto gramów warzyw, których nie ma, pięć gramów oliwy z oliwek, sto sześćdziesiąt gramów wołowiny. Zamiast pięciu, pie-, zamiast pięciuset gramów ziemniaków jest sto trzydzieści gramów ryżu parabolicznego także. No. Także tak się prezentuje ten drugi, trzeci posiłek jeszcze. E, ja teraz się szykuję, idę do szkoły, jadę w sumie do szkoły. Dzisiaj matematyka, oczywiście wszystko na logikę. Matma jest prosta, wszystko na logikę dam radę. Mm. Czy coś jeszcze mam do powiedzenia? Chyba nie. Chyba już się ubieram, jadę do szkoły i zobaczymy, co będzie z tej matury. Matura to bzdura. W sumie nie śpieszy mi się. O Boże, co ja mam na głowie? Heimerdinger. Um, także pokażę wam outfit na second day of mature. Nie wiem, jak się nazywa matura po angielsku. Exam może, o. Także no. Nie wiem, może taki outfit lata osiemdziesiąte, coś takiego, jakby, chyba tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. Eee, bardzo lubię lata osiemdziesiąte. Eee, Boże, no nie chce mi się, nie?
Oj, oj, ładna pogoda jest, ładna, no. Ogólnie, a, właśnie, i wymieniłem e, moje letnie opony na zimowe w końcu w moim sejaku. Także śmiga nieźle, tylko driftów teraz nie można robić, e, więc tragedia. Znaczy można robić, tylko trudniej. A wtedy to nawet nie musiałem się starać jakoś bardzo. W sumie już powinienem jechać do tej szkoły, no ale no. Muszę nagrać do was coś tam. Żeby odcinek nie był za krótki do waszego cardio, czy, czy do posiłku. Nie każdy je tak szybko jak ja. Nie, Audi? Dobra, widzimy się po maturach. Nie, Audi? Tak? Widzimy się? No i dobrze. Nie mi coś?
Dobra, <clears throat> jestem po szkółce, czekajcie, bo dwójeczkę wrzucę, okej. E, Także, czekajcie, ściszę trochę, All Girls the Same, Juice W R L D. E, dobra, z matmy poszło... To... <laughs> Nie, dobrze nie. Poszło... Dobra, jedź. Kurwa, jedź szybciej, człowieku. Poszło... Umiarkowanie z matmy poszło, tak. Eee, jedziemy teraz do domu, ale przed pojechaniem do domu jedziemy odebrać paczkę z paczkomatu i są to chyba suplementy z K F D, jeśli się nie mylę. Eee, no w sumie co może zamówić Michał tym? Nieważne. Jeszcze w ogóle po maturach trzy polskie, zajebiście po prostu. Uff, mega fan. A nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, bo, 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 bo nie założyłem mikrofonu, bo mi się nie chciało za bardzo. Hmm, czemu mi przemarzają szyby? Oto jest pytanie. Hmm, chuj wie, nie znam się na autach. Nie wiem, ale mi się kurwa nie chce, nie? Dobrze dzisiaj trening nóg, bo odechciała mi się szkoły po tych trzech polskich. Naprawdę takie nudy, że to jest nieprawdopodobne. O, skręcamy i idziemy po pakę, widzowie. Nie wiem, czy wam nagrać, dobra, wam nagram po prostu tak jak idę. Tutaj. O tak, o, będziecie mieli wgląd na mnie. Dobra. Ale nie wiem, czy coś zauważycie, bo... Dobra, zauważycie, okej. <clears throat> Także lecę po paczkę i zaraz będę. Jestem, mam paczuszkę z K F D. Eee, I to jest chyba E A, <clears throat> Omega i multivitamina. Ale chyba się mylę, bo Omega i Sleepwell chyba. Dobra, jadę.
Do domu. O, kontrolka mi wyjebała, że nie mam paliwa, mam paliwo, nieźle. Jakie tu dziury są? Odpaliłem nagrywanie, odpaliłem, okej. Mega szyba, nie widzę nic, kurwa. Ale przeklinam, przepraszam was, Boże. Widzicie, co szkoła z ludźmi robi? Dobra, widzimy się przy posiłku trzecim, bo nie dokończyłem jego jeść e, w szkole. Także widzimy się zaraz. Dobra, jestem już w pokoju. Otworzymy paczkę z K F D. A, a następnie zjemy posiłek ten trzeci, trzeci posiłek. Także po kolei Sleep Well przed spaniem, na lepszy sen. Polecam bardzo. Omega trzy. Omega trzy razy dwa. E A z High-Techa, bo nie było tej z K F D. A w sumie czemu nie spróbować z innej firmy? Witamina D trzy plus K dwa. I to na tyle. I dałem za to sto osiemdziesiąt dziewięć złotych z przesyłką. Także trochę kasy idzie. A to jest o smaku Forest Punch Flavor, czyli owoców leśnych. Maria się przyglądała, jak otwierałem paczkę. Nie? A tutaj mamy posiłek, tak jak mówiłem, sto pięćdziesiąt kurczaka, sto trzydzieści gramów ryżu i pięć gramów oliwy. Biorę się za niego i widzimy się w posiłku przedtreningowym albo jak będę coś zaraz dogrywał. Miałem wam jeszcze pokazać, jak wygląda pokój, także tutaj już pokazywałem, mam łóżko, kilka poduszek świątecznych, poduszka od Ursa, zajebisty item. Eee, tutaj światełka przed telewizorem, choineczka zajebista z takimi misiami polarnymi, skarpeta. Tutaj krasnal. Tu dostałem na urodziny kwiatka, nie wiem co to jest. Tutaj ta taka naklejka na okno, e, gwiazdora Mikołaja. Tu mamy bałwana. Tu mam drugiego bałwana z ryżu, zrobionego ze skarpetki. Tu mamy światełka. Na telewizorze mamy czapkę świąteczną. Tutaj mamy czapkę świąteczną i tutaj mamy te światełka też świąteczne. Tutaj jakiś aniołek z napisem Michał. No i też wszystko, bo tego kwiatka pokazywałem, który jest tutaj.
Także widzimy się przy posiłku przedtreningowym. No i witam was y, przed posiłkiem, znaczy przy posiłku przedtreningowym. Już wam go pokazuję, zapalę jeszcze światło tutaj, ok. A więc tutaj mamy sto gramów kaszki, dziesięć gramów oleju M C T oraz czterdzieści gramów W P I o smaku tiramisu wanilia chyba z K F D. A tutaj mamy trzy wafle ryżowe naturalne i trzydzieści gramów dżemu naturalnego sto procent z czarnej porzeczki. Na monitorze, w sensie na kompie coś sobie odpalę typu Nick Walker czy jakieś Machiavelli Motivation. Bardzo polecam te filmy, fajnie się można nastawić na, na trening. Jakby ja nie potrzebuję motywacji, ale naprawdę fajnie można nastawić głowę na ciężki trening. Co jeszcze muszę dodać? Mogę dodać, sorry. Chyba tyle. Widzimy się po prostu jak albo będę robił swojego shake'a intra i pre-workout, albo dopiero w aucie. Także see you... See you soon, bro. Okej, dobra, jestem. Mam już mikrofon podłączony, mam tylko piętnaście procent w mikrofonie, także trochę lipa. Dzisiaj trening nóg, jak już mówiłem wcześniej. Ej, kurwa, nie wziąłem przedtreningówki. Ja pierdolę, wracamy do domu. Kurwa. No wiedziałem, że czegoś zapomniałem, nie? Po prostu lepiej późno niż wcale. O, dobra, jestem. Będę nagrywał z mikrofonu wbudowanego w kamerze, żeby po prostu na trening mieć e, e, ten mikrofon, co mam na czapce. Także jedziemy, no trochę spóźnienia, dziesięć minut spóźnienia około. Nie lubię nawet z takich małych e, spóźnień. Po prostu nienawidzę. Ale dobra, już jedziemy, także chill out. Odpalić trzeba muzykę jakąś porządną. Dobra, i nie odpaliłem muzyki. O, ja i moja po prostu... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Mogę to nazwać roztrzepaniem. Po prostu umysłowym. Ja i moje roztrzepanie. Odi nie biegnie za mną? Nie, okej. Także jak już mówiłem, dzisiaj trening nóg. No i w gratisiku zobaczycie co, bo mi już się żygać chce jak na samą myśl o tym. No ale co? Trzeba, trzeba zrobić, nie? Gratisik. Czemu nie? Co by nogi nie były za małe.
Nie wiem w ogóle, czy mnie dobrze słychać, czy cicho, czy głośno, bo... Bo nie mam tego mikrofonu odpalonego na czapce. Dobra, jedziemy, chuj w to. Hmm, czy coś ciekawego mogę powiedzieć? No nie wiem, mówiłem już, a nie oglądam już anime, bo mi się znudziło w sumie. Też po części dlatego, że nie mam czasu za bardzo na oglądanie tego, czegokolwiek w sumie. Eee, bo przez ostatni czas nie miałem e, w rozpisce cardio, trener mi po prostu usunął totalnie. Przez ostatni tydzień nie kręciłem wcale cardio, co jest mega wyjątkiem i mega dziwne to było dla mnie, że po prostu nie miałem niczego. Okej, wyprzedzamy Nowika. Dobra. Eee, e, e, no. Także nie mamy cardio. Nie, nie miałem cardio dotychczas, e, przez te dwa... Nie, półtorej tygodnia myślę. Mm, aktualnie po dzisiejszym raporcie Po dzisiejszym raporcie trener odpowiedział mi na niego i dostałem cardio codziennie. W dni treningowe, jeśli dobrze pamiętam, dwadzieścia minut i w dni treningowe trzydzieści minut. Także sporo cardio, ja się cieszę, ja lubię kręcić cardio, tym bardziej jak sobie coś odpalę fajnego, to i można sobie coś obejrzeć i pokręcić cardio. Po prostu lepiej się zaczyna dzień z takim cardio, bo ja robię cardio na czczo, jak wiecie. Kto do mnie dzwoni? Mama, poczekajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Eee, na czym skończyłem? Na cardio chyba. Także tak wygląda sprawa z cardio. Dieta lekko obcięta. Eee, lekko obcięte kalorie w sensie. Mm, mm, mm. Waga cały czas leci w, lekko w górę. Dieta bez zmian cały czas teraz, po tym raporcie. Um, co jeszcze mogę dodać? No, że nowy etap się zaczyna, nie? Winter Bulk is coming. Po prostu czas przytryhardować teraz porządnie. Dobra, chyba wszystko powiedziałem, widzimy się na siłowni, nie będę już przedłużał.
Dobra, pierwsza seria siadów poszło na siedem, miało na osiem. I tak dwa powtórzenia więcej niż na poprzednim treningu, także git. Jeszcze dwie serie główne i, i back offset. I po przysiadach zaczyna się zabawa. A to już zobaczycie zresztą na nagraniu. Boże, jakie to jest wyjście ze strefy komfortu. Nagrywać tak. Druga seria. Jeszcze jedna seria tych kurewskich haków na Smithie. I później suwnica. Damn. Zajebiście. Dobra, dwa osiemdziesiąt lecimy.
Masło w chuj. Myślałem, że będzie ciężej. Nie było tak źle. Robienie serii to jest nic w porównaniu do ściągania tego na suwnicy. Jeszcze wykroki na Smithie i, i Bułgary w gratisie na czwórki. Także fajnie. Jeszcze seria tych wykroków i w gratisie Bułgary i później dwie serie. Dwa ćwiczenia na dwugłowę. Dobra, jebać cię osoba, która kazała mi to zrobić. If you know, you know. Lecimy gratisowe Bułgary. dwadzieścia jeden. O kurwa mać. Muszę sobie chwilę poleżeć.
Idź do chuja. Jest chociaż pompa. Coś tam chyba jest. Ale szczegółów nie ma. Damn. Dobra, po treningu. Jestem zadowolony z dzisiaj. Eee, zajebisty trening. Wszystko wykonane nawet ponad normę, bo w gratisie te Bułgary były. Od pewnej osoby zaproponowane. A ja nie jestem pizdą, więc przyjąłem propozycję. Eee, jestem też zadowolony z tego, że przebiłem pewną barierę swoją. Strefę, wyszedłem poza strefę komfortu swoją. Eee, e, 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 e. A chodzi dokładnie o gadanie na siłowni, ponieważ jest to jednak ciężkie. A przynajmniej było bardzo ciężkie, teraz jest trochę lepiej, jak widać. Karaoke z Michałem. Po treningu nóg, only good vibes. Lecimy z śpiewaniem, okej? Ej, dobra, muszę teraz się drzeć, bo wyłączył mi się mikrofon, Boże! Dobra, lecimy. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Tak, zawsze genialny, idealny, muszę być i muszę chcieć. Super luz, już setki bzdur i już to nie ja. Nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Wiesz, lubię wieczory, lubię się schować na jakiś czas i jakoś tak nienaturalnie, trochę przesadnie pobyć sam, wejść na drzewo i patrzeć w niebo tak zwyczajnie, tylko, tylko że tutaj też wiem, że kolejny raz nie mam szans być, być kim chcę. I nawet kiedy będę sam, nie Się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Ja dziękuję, pozdrawiam wszystkich hejterów. No i tyle. I was też, kocham was, Boże. Ale to jest cringe'ujące. Nie wiem, żartuję, nie wierzę w cringe. Pozdro. Widzimy się przy posiłku potreningowym. Na razie!
Boże, jestem dzbanem. Nie nagrałem wam posiłka, posiłku ostatniego, bo zjadłem go już w kuchni. <laughs> Ja pierdolę. Historia się powtarza z, ze śniadania. Mogę wam jedynie powiedzieć, co tam się znajdowało. A było to sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, sto pięćdziesiąt gramów ryżu jaśminowego, pięćdziesiąt gramów suszonych owoców i trzydzieści gramów orzechów nerkowca. Także w moim brzuszku tutaj już wszystko jest. Um, ja teraz idę się golić, kąpać, spać. Jutro rano cardio. Na dziewiątą matury z angielskiego, także chill. Angielski jest zajebisty, lubię angielski bardzo. Eee, no i z tego oto miejsca chciałem wam podziękować za oglądanie. Wpadajcie na Instagrama dombekk podłoga, na TikToka, chociaż tam się nic nie dzieje, albym był wdzięczny, gdybyście wbili, zostawili coś po sobie. A zostawcie lajka, suba, komentarz negatywny lub pozytywny. Eee, I to na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Miłego wieczoru, dnia, smacznego, cokolwiek sobie życzycie. Pa, pa.